Śniło mi się, że znika treść kwiatów wątpliwa i że ogród istnienia zlistwionego syt ginie. Ginie, szepcząc twe imię, dziewczyno wróżb chciwa, a śmierć szarpie na strzępy twój spieszczony byt. Ginie w złoto i jedwab postrojone życie i cmentarz, gdzie rozpacza zapomniany trup, i las znika, gdzie ślad swój wyryła niezbicie zwycięska rzeczywistość moich dzielnych stóp. Znikło miasto, gdzie wrzała bezzasadna praca i gdzie rozbudowywał śmiech niebyt i żal. Nadaremnie się obłok słońcu przypodzłaca. Znikł obłok, żywot wieczny, bóstw kilka i dal. Lecz ja trwam, by śnić jeszcze na mogile nieba mrok, któremu śmierć chmurne rozczesuje brwi. I mój pokój trwa także, dlatego że trzeba mieć pokój we wszechświecie. I zamknąłem drzwi. Świerszcz piosenką zapiecną oszołamia ciszę. Anioł miga białawo w zaokiennej mgle, a ja wiersz ten dla świerszczy i aniołów piszę. I tak mi źle na świecie. Tak mi strasznie źle.